Znajdź sobie jakieś spokojne miejsce, w którym czujesz się dobrze i bezpiecznie. Ułóż się w wygodnej dla siebie pozycji, przymknij oczy i skup uwagę na swoim wnętrzu. Zaobserwuj, jakie emocje ci teraz towarzyszą, jak się czujesz. Jak czuje się twoje ciało? Czy jest spięte, zmęczone, czy może rozluźnione? Nie oceniaj, po prostu zaobserwuj swoje odczucia. A teraz skup uwagę na swoim sercu. Możesz położyć na nim dłoń, by poczuć jego ciepło i bicie. Skup się na tej przestrzeni. Poczuj miłość, która wypełnia Twoją klatkę piersiową. Miłość, która jest w Tobie. Bezwarunkową miłość do siebie, do życia. Jeśli jest to dla Ciebie wygodne, możesz pozostawić dłoń na sercu lub, jeśli wolisz, rozluźnij ją i opuść. Weź głęboki wdech i powolny wydech. I skup teraz całą swoją uwagę na wspierającej afirmacji, na prostym zdaniu, które ma moc otwierania na akceptację siebie. Jest to zdanie: akceptuję siebie taką, jaka jestem. W zamian za słowo akceptuję możesz też użyć innego słowa, które najbardziej do ciebie przemówi. Na przykład kocham, lubię, przyjmuję, otwieram się, doceniam. Wybierz to, co najbardziej z tobą współgra w tym momencie. A więc teraz przez parę minut powtarzaj zdanie. Akceptuję siebie taką, jaka jestem. Możesz mówić to w myślach lub na głos. Rób to powoli i spokojnie, naprawdę skupiając się na znaczeniu tych słów.
Pięknie. A teraz zmienimy trochę to zdanie i skierujemy je do tej małej, dziecięcej wersji siebie, rozpoczynając od swojego imienia. Przykładowo ja powiem: Maritko, akceptuję cię taką, jaka jesteś. Ty również użyj tutaj takiej wersji swojego imienia, jaką najbardziej lubisz lub lubiłaś w dzieciństwie. Rozpocznij zdanie od swojego imienia i następnie dodaj: akceptuję cię taką, jaka jesteś. Mów te słowa spokojnie, z czułością, tak jakbyś zwracała się do siebie jako do małego, kilkuletniego dziecka. Pięknie. A teraz weź powolny, długi wdech i relaksujący wydech.
Pozwól sobie zaobserwować, jak czujesz się aktualnie w swoim ciele, jak się masz po tej medytacji. Obserwuj, jak się czujesz i co się w tobie pojawia, bez oceniania, interpretowania tego stanu. Po prostu pozwól temu być. Na koniec podziękuj sobie za ten moment dla siebie i za to, że znajdujesz czas na to, by zadbać o swoje samopoczucie i dobrą relację ze sobą. Życzę Ci pięknego dnia i do zobaczenia. Pa, pa!